Poprzedni odcinek dotyczył sytuacji, gdy prawa jazdy bez naszej winy odbierał starosta powiatu. Dzisiaj idziemy pięterko wyżej, czyli zdałeś egzamin na prawo jazdy, jesteś szczęśliwym posiadaczem uprawnień od lat. Jeśli myślisz, że nikt nie zabierze ci prawa jazdy, to widocznie nikt wcześniej nie uświadomił ci, że za błędy egzaminatorów i urzędników w tym kraju płacą zwykli obywatele, a zasada konstytucyjna praw nabytych jest jak dobra teściowa, czyli każdy o niej słyszał, ale nikt jej na oczy nie widział. Witam serdecznie. Masz prawo jazdy, marszałek województwa też ci je zabierze. Mamy wtorek, a przypominam, że wtorki to odrobina merytoryki, czyli dzisiaj będzie ustawa z 5 stycznia 2011 roku o kierujących pojazdami, orzeczenia sądów administracyjnych i postępowania prokuratorskie wobec urzędników. Mówiąc krótko, ty może jednak nie stracisz prawa jazdy, a urzędnik pójdzie siedzieć. I to nie tylko wizja idealnego świata, ale
No tak było. Nie zmyślam.
przykład z Łodzi, choć nie wiem, na jakim morzu ta łódź pływała, bo sterników podobno już było wielu. W każdym razie Wirtualna Polska Autokult opisuje przypadek pani Pauliny. Pani Paulina z Łodzi, jak tysiące innych kandydatów na kierowców, przystąpiła oczywiście do egzaminu na prawo jazdy. Zdała go, czyli wiadomo, strzelają szampany, cała reszta, człowiek zachwycony, następnie jeszcze odebrała dokument, ale cieszyła się nim tylko przez miesiąc. Decyzją marszałka województwa łódzkiego egzamin został unieważniony, musi być powtórzony, a prawo jazdy trzeba zwrócić. To efekt nierzadko chwalonego systemu kamer w pojazdach egzaminacyjnych, które miały m.in. chronić prawa kandydatów na kierowców. I bardzo często słyszeliśmy o niesłusznych decyzjach egzaminatora, które teraz można zaskarżyć. No ale podobno każdy kij ma dwa końce i tego typu sprawy również. W każdym razie po obejrzeniu nagrania wideo w Urzędzie Marszałkowskim, który nadzoruje Wordy, stwierdzono nieprawidłowość w postaci zbyt krótkiego egzaminu. Egzamin trwał 24 minuty wobec wymaganych minimum 25 minut, co i tak jest wyjątkiem, bo normalnie egzamin powinien trwać minimum 40 minut. I wyjątek ten stosuje się tylko wtedy, gdy kandydat na kierowcę wykona wszystkie wymagane zadania egzaminacyjne, a wynik egzaminu jest jak wynik na koronkę, czyli pozytywny.
Dlatego też kolejnym powodem cofnięcia decyzji przez marszałka był brak wykonania jednego z zadań, no i inne duperele. W każdym razie na blogu autoprawo.pl prowadzonym przez Oskara Możdżynia, który komentuje tę sprawę, czytamy, że prawo administracyjne ma to do siebie, że bierze pod uwagę tylko i wyłącznie to, czy przesłanki wynikające z przepisów zostały spełnione, czy też nie. Organy administracji niemal nigdy nie mają luzu decyzyjnego, który pozwalałby brać pod uwagę takie rzeczy jak brak winy po stronie adresata decyzji administracyjnej. I drodzy Państwo, gdybyśmy na przykład sprawy karne przenieśli na grunt prawa administracyjnego, to słynny przepis, czy artykuł 197 w kodeksie karnym, dotyczący doprowadzenia do powiedzmy miłości wbrew woli drugiej strony, to na gruncie prawa administracyjnego, gdybyśmy to rozpatrywali, to byśmy nie patrzyli na winę w kodeksie karnym, prawda? Tylko byśmy popatrzyli krótko, kto ma interes, ten idzie siedzieć za gwałt, bo ma narzędzia gwałtu, prawda? Do tego się to mniej więcej sprowadza. W każdym razie, jeżeli chodzi o tę historię, czy podobne historie, były różne przypadki. I jednym z ciekawszych był wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego w sprawie 547 kierowców z Legnicy, którym zaświadczenia o ukończeniu kursu w Szkole Nauki Jazdy wystawiła osoba bez uprawnień. I drodzy Państwo, choć organy państwa stwierdziły naruszenie prawa w kwestii legalizmu, to jednak sądy stanęły po stronie obywateli, którzy nie mogą tracić zaufania do państwa. Przecież zdali egzaminy pod okiem urzędnika państwowego, jakim jest egzaminator. I można mieć tylko nadzieję, że takie sprawy jak sprawa pani Pauliny za niedługo to będą po prostu sprawy, gdzie były wszczynane przez ludzi, którzy będą oglądać świat za krat. W każdym razie, drodzy Państwo, w Bydgoszczy podobnie. I za Gazetą Pomorską. Marszałek chciał unieważnić egzamin, pan Damian twierdzi, że przecież prawo jazdy zdobył zgodnie z zasadami, a sąd uznał, że nadzór niesłusznie unieważnił dwa egzaminy na kategorię B przeprowadzone przez bydgoską egzaminatorkę. I drodzy Państwo, tam w sprawie w Bydgoszczy generalnie chodziło o to, że sąd podzielił argumenty od organów nadzorujących, gdzie egzaminy państwowe na prawo jazdy były podstawą do odebrania uprawnień, między innymi panu Damianowi. Tak czy inaczej, pan Damian już w tamtym czasie ponad rok jeździł samochodem, prowadził auto bezpiecznie, bez wypadku czy nawet zwykłej kolizji. Uważał, że zdobył prawo jazdy zgodnie z zasadami. W każdym razie składał wniosek o odrzucenie decyzji Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Toruniu, które wcześniej uznało argumenty marszałka województwa kujawsko-pomorskiego. Tak czy inaczej, te decyzje oznaczały unieważnienie egzaminu i obawę pana Damiana, że urzędnicy odbiorą mu uprawnienia do kierowania. I co jest najciekawsze, egzamin odbył się w czerwcu 2015 roku w Inowrocławiu.
Egzaminatorką była pani Dominika Chmara z Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Bydgoszczy i generalnie uznała, że nie licząc jakichś drobnych błędów, ogólnie jechał dobrze i egzamin należy uznać za zdany. Po przeglądnięciu zapisu monitoringu marszałek województwa, a faktycznie urzędnicy nadzorujący Wordy, unieważnili egzamin, dopatrując się błędów, które powinny skutkować przerwaniem jazdy. I za błędy uznano na przykład takie elementy jak dwukrotne zgaśnięcie silnika w czasie podjazdu pod górę, przejechanie podwójnej ciągłej na jednej z ulic oraz wjazd na skrzyżowanie na czerwonym świetle. Jest to o tyle istotne, drodzy Państwo, że w postępowaniu przed sądem, zdaniem sędziów, którzy przejrzeli zapis monitoringu, marszałek i kolegium odwoławcze błędnie zinterpretowali wszystkie kwestionowane przez nich manewry. Na placu manewrowym silnik faktycznie zgasł dwukrotnie, ale jeszcze przed wykonaniem zasadniczego zadania, zanim podjechał do miejsca, z którego podjeżdża się pod wzniesienie. Auto faktycznie przejechało podwójną linię ciągłą, ale kierujący miał prawo to zrobić, bo sytuacja go do tego zmusiła, bo przy prawej krawędzi zaparkowane były pojazdy. Manewr wykonał, nie stwarzając zagrożenia dla życia i zdrowia uczestników ruchu drogowego. Gdyby takie zagrożenie stworzył, przerwanie egzaminu byłoby zasadne. I wreszcie egzaminowany nie wjechał na skrzyżowanie na czerwonym świetle. Marszałek i kolegium błędnie uznali, że tak się stało, choć zapis monitoringu tego nie potwierdził. I w takim wypadku oczywiście, że prokurator powinien wszcząć postępowanie przeciwko marszałkowi i jego pracownikom. W każdym razie okazało się, że Wojewódzki Sąd Administracyjny wydał też drugi wyrok, gdzie również przyznał rację pani Dominice Chmarze, odwołującej się od innej decyzji marszałka i kolegium. Tu również chodziło o unieważnienie egzaminu z 17 czerwca w Inowrocławiu, ale tym razem niezdanego przez kursantkę. I pani Dominika przerwała jazdę, uznając, że kursantka stworzyła zagrożenie w ruchu, bo ewidentnie jechała na drzewo. Więc, drodzy Państwo, jeżeli urzędnicy nie są w stanie wyłapać pewnych elementów, to w tym wypadku nie wiem, czy powinni sprawować nadzór, bo od nadzoru byśmy jednak wymagali szczególnego podejścia i to takiego, które nie będzie uwalane przez sądy. Tu w każdym razie sąd uznał, że zachowanie egzaminowanej stworzyło realne zagrożenie dla życia i zdrowia, nawet jeżeli prędkość była mała, zatem decyzja egzaminatorki była słuszna. Jeżeli przyjmiemy założenie, że chodzi o bezpieczeństwo, nasze zdrowie, życie innych uczestników, na straży których stoi marszałek i jego urzędnicy, to wydawanie decyzji po latach jest, drodzy Państwo, jak leczenie umarlaka, denata, zwał jak zwał, antybiotykami. I może i NFZ za to zapłaci. Ale gdzie tu sens? Gdzie logika? Idźmy krok dalej. Skoro można dawać ordery pośmiertnie i degradować pośmiertnie, to aż się prosi odbieranie pośmiertnie praw jazdy, prawda? A może nie będę żartował, bo jeszcze wpiszą to do ustawy.
Faktem jest, że ważymy pewne wartości. I rewelacyjnie tę tematykę porusza wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego 1 OSK 2445/14 z dnia 23 czerwca 2016 roku. Tam sprawa generalnie dotyczyła prawa jazdy z 2007 roku, gdzie właśnie jeżeli chodzi o kwestię Legnicy, była sytuacja taka, że pani wystąpiła w tym 2007 roku o prawo jazdy i w 2013 roku do sądu, czy inaczej, powiedzmy w ten sposób. Tam była sytuacja taka, że w 2013 roku do Urzędu Miejskiego wpłynęło prawomocne postanowienie sądu w Legnicy, na podstawie którego orzeczono przepadek na rzecz Skarbu Państwa dowodów rzeczowych w postaci zaświadczeń o ukończeniu szkolenia dla osób ubiegających się o prawo jazdy, gdyż poświadczały one nieprawdę, a zatem pochodziły z przestępstwa. I wśród powyższych dowodów rzeczowych znajdowało się również zaświadczenie o ukończeniu szkolenia właśnie przez skarżącą. Dołączono również do tej sprawy wyrok sądu rejonowego w Legnicy z dnia z października 2010 roku, w którym uznano obywatela MK za winnego wystawienia poświadczającego nieprawdę wskazanego wyżej zaświadczenia. W każdym razie, drodzy Państwo, prezydent miasta, znaczy i zarazem starosta wznowił z urzędu postępowanie zakończone decyzją, gdzie to prawo jazdy było wcześniej wydane. W związku z ujawnieniem okoliczności potwierdzonej wyrokiem karnym, że przedłożone przez skarżącą zaświadczenie o ukończeniu szkolenia pochodziło z przestępstwa. No i oczywiście, skoro uchylono to prawo jazdy, to SKO oczywiście utrzymało w mocy decyzję. I skargę na decyzję samorządowego kolegium odwoławczego wniósł również prokurator okręgowy, domagając się jej uchylenia, a zaskarżonej decyzji zarzucił naruszenie m.in. I tu, drodzy Państwo, uwaga, bo to się każdemu może przydać. Artykułu 11 ust. 1 ustawy o kierujących pojazdami poprzez niezastosowanie go w sprawie, wskutek czego organ odmówił wydania prawa jazdy osobie, która spełniała wymagane warunki, czyli artykuł 151 paragraf 1 punkt 1 Kodeksu Postępowania Administracyjnego poprzez jego niezastosowanie w sprawie w sytuacji, gdy zebrany w sprawie materiał dowodowy dawał podstawę do odmowy uchylenia ostatecznej decyzji prezydenta miasta. Do tego dochodzi oczywiście artykuł 77 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Administracyjnego, polegający na zaniechaniu zebrania i rozpatrzenia całości materiału dowodowego, wskutek czego błędnie przyjęto, że osoba ubiegająca się o wydanie prawa jazdy nie nabyła uprawnień do jego uzyskania.
Artykuł 7 Kodeksu Postępowania Administracyjnego, polegający na nieuwzględnieniu słusznego interesu obywatela, jak również interesu społecznego. Artykuł 8 KPA, polegający na tym, że wbrew obowiązkowi prowadzenia postępowania w sposób pogłębiający zaufanie obywateli do państwa, organ uznał za prawidłową sytuację, w której odpowiedzialność za własne uchybienia w zakresie weryfikacji dokumentów niezbędnych do uzyskania prawa jazdy przerzucił na obywateli. W skardze podniesiono, że nie do zaakceptowania jest sytuacja, że przez 4 lata funkcjonował ośrodek szkolenia kierowców podlegający nadzorowi ze strony prezydenta i wystawiający dokumenty podlegające weryfikacji przez Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, a żaden z organów nie sprawdził uprawnień w zakresie prawidłowego jego funkcjonowania. Na marginesie wskazano, że 4 lutego 2014 roku prokuratura rejonowa wszczęła śledztwo w sprawie niedopełnienia obowiązków i przekroczenia uprawnień przez funkcjonariuszy publicznych, urzędników Urzędu Miasta odpowiedzialnych za sprawowanie nadzoru nad prawidłowym funkcjonowaniem ośrodka szkolenia kierowców, czyli o przestępstwo z artykułu 231 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Ponadto w skardze stwierdzono, że gdyby nawet istniały zastrzeżenia co do efektów szkolenia, to egzamin państwowy zweryfikował je ze skutkiem pozytywnym. No i Naczelny Sąd Administracyjny stwierdził, że osoba ubiegająca się o prawo jazdy, podejmując szkolenie we wpisanym do rejestru ośrodku szkolenia kierowców, pozostaje w uprawnionym zaufaniu, że jest to podmiot działający legalnie i podlegający stosownemu nadzorowi państwowemu. Osoba ubiegająca się o prawo jazdy może zatem zakładać, że zaświadczenie, jakie zostanie jej wydane po ukończeniu szkolenia, zgodnie z harmonogramem będzie dokumentem uprawniającym ją najpierw do przystąpienia do egzaminu państwowego, a następnie do wydania prawa jazdy. I mało tego, na marginesie, drodzy Państwo, zaznaczę, jeżeli ktoś zostaje dopuszczony do egzaminu, to znaczy, że te dokumenty nie budziły również żadnych zastrzeżeń u osób, które dopuściły te osoby do egzaminu. A zaufanie, o którym mowa, podlega ochronie z punktu widzenia zasady zaufania obywateli do państwa i stanowionego przez nie prawa wywodzonej z klauzuli demokratycznego państwa prawnego, czyli artykuł 2 Konstytucji. W świetle orzecznictwa Trybunału Konstytucyjnego zasada ochrony zaufania obywatela do państwa i do prawa, określana także jako zasada lojalności państwa wobec obywatela, wyraża się w takim stanowieniu i stosowaniu prawa, by nie stawało się ono swoistą pułapką dla obywatela i aby mógł on układać swoje sprawy w zaufaniu, że nie naraża się na prawne skutki, których nie mógł przewidzieć w momencie podejmowania decyzji i działań oraz To, że był w przekonaniu, że jego działania podejmowane są zgodnie z obowiązującym prawem i będą także w przyszłości uznawane za takie. To jest m.in. wyrok Trybunału Konstytucyjnego z 7 lutego 2001 roku i tam zdaniem Trybunału zasada zaufania obywatela do państwa i stanowionego przez nie prawa opiera się na pewności prawa, a więc na takim zespole cech przysługujących prawu, które zapewnia jednostce bezpieczeństwo prawne. Kierując się takim rozumowaniem, Naczelny Sąd Administracyjny stwierdza, że w niniejszej sprawie należy udzielić silniejszej ochrony zaufaniu jednostki do państwa i stanowionego przez niego prawa. Konieczne jest bowiem podkreślenie, że osoba, która uzyskała prawo jazdy, które jej potem zostało odebrane, nie miała jakichkolwiek podstaw do przypuszczania, że szkolenie, jakie odbywała w ośrodku, było szkoleniem niezgodnym z obowiązującymi przepisami. Miała prawo działać w oparciu o założenie, że skoro ośrodek jest na liście, czyli jest sprawowana kontrola, to jest wszystko w porządku. Tymczasem to prawo tej pani odebrano po kilku latach w dodatku, wyłącznie na skutek zaniedbań organów władzy publicznej, które nie dopełniły prawidłowo ciążących na nich obowiązków nadzorczych. Jak już bowiem wyjaśniono wyżej, kontrola ośrodków szkolenia kierowców powinna odbywać się regularnie, przynajmniej raz w roku i obejmować m.in. sprawdzanie, czy osoby wykonujące szkolenia posiadają odpowiednie kwalifikacje, a weryfikacja uprawnień instruktorów nauki jazdy jest zadaniem państwa. Nie można tego wymagać od osób uczestniczących w kursach. Od takich osób można wymagać co najwyżej zachowania staranności polegającej na sprawdzeniu, czy sam ośrodek jest wpisany do odpowiedniego rejestru. Za czym idzie domniemanie, że jest to podmiot działający zgodnie z prawem. I w przedmiotowej sprawie o wznowienie postępowania doszło do przerzucenia na jednostkę negatywnych konsekwencji zaniedbań władzy publicznej. I stąd w konsekwencji sąd przyjął, że decyzja prezydenta z dnia w listopadzie 2013 roku o uchyleniu ostatecznej decyzji, czyli mówiąc krótko o cofnięciu prawa jazdy, była po prostu niesłuszna i naruszająca konstytucję. <coughs> Organy błędnie wyważyły wychodzące w grę wartości, udzielając bezwzględnego prymatu zasadzie legalizmu, a nie uwzględniając jednocześnie specyfiki sprawy, w której zachodziła konieczność poszanowania zaufania jednostki do państwa i stanowionego przez nie prawa. W okolicznościach tej sprawy nie było podstaw do uznania, że osoba, której zabrano prawo jazdy, nie odbyła szkolenia wymaganego do uzyskania prawa jazdy w danej kategorii w rozumieniu artykułu 11 ustęp 1 punkt 3 ustawy. Oczywiście ustawy o kierujących pojazdami. No i wychodząc z powyższych założeń, Naczelny Sąd Administracyjny uznał, że Podstawy, jeżeli chodzi o tę skargę, należało rozpatrzyć tak, a nie inaczej. W związku z powyższym, drodzy Państwo, skoro dzieje się w ten sposób, że urzędnicy mają gdzieś nasze prawa, to niestety trzeba walczyć do końca. Ale końcem tej walki z całą pewnością nie powinna być sytuacja, kiedy opieramy się tylko i wyłącznie na walce, aby uzyskać nasze uprawnienia. Ale starajmy się zadbać też o innych i w momencie, kiedy wygrywamy przed sądem, to pociągnijmy tych urzędników jednak do odpowiedzialności karnej. Za dzisiaj serdecznie dziękuję. Pozdrawiam, trzymajcie się i do piątku.